Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam was, kochani. Słowo dzisiejsze to perła. Pewno wszyscy wiecie, jak powstaje perła. Perła powstaje z powodu zranienia. Taki małż lub ślimak, który w morzu czy oceanie zostanie zraniony, czy to na przykład przez jakiś ziarna piasku, jakieś inne przedmioty albo jakieś pasożyty, Wytwarza w tym miejscu e, substancję, która tworzy perłę od tysięcy lat, tak cenioną i poszukiwaną, że nawet znalazła swoje miejsce e, w Ewangelii, i to bardzo, bardzo ważne miejsce, gdzie Jezus odwołuje się właśnie do perły, mówiąc o Królestwie Bożym, genialne. Ale modląc się tą perłą, zrozumiałem, że we mnie jest Wiele takich zranień lub pasożytów w tym duchowym wymiarze, jak w przypadku takiej małży czy ślimaka. Te zranienia, te ziarnka piasku czy te pasożyty, to mogą być zranienia wynikające z konsekwencji grzechu, z moich głupich wyborów, z ran, które odniosłem z powodu ludzi, którzy te rany mi zadali i tak dalej i tak dalej. Najczęściej sami pakujemy się w sytuacje, które powodują, że jesteśmy w stanie wytworzyć w miejscu zranienia substancję, która stanie się perłą. I chciałbym, abyśmy dzisiaj modląc się tym słowem, zobaczyli w sobie te zranione miejsca i żebyśmy zobaczyli, jak wiele pereł możemy wyprodukować bo to będzie genialne doświadczenie. Niech nas i błogosławi Bóg Wszechmogący. Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem. Do jutra.